Dziś spacerek czarnym szlakiem na Szczebel. Opuszczamy drogi miejskie i wchodzimy do lasu. Hej na Szczebel. Już na starcie jakieś przeszkody. Proszę bardzo, pięknie. No dajesz, synek. Bajkowe klimaty leśne. Idziemy na Szczebel. Robi się stromo, ale o to właśnie chodzi w górach podobno, nie? Pięknie. No jest, spore podejście. Dajesz radę? Ekstra. A co najważniejsze, nie ma człowieków. Chwila odpoczynku. Pewnie jeszcze z kilometr do szczytu. Jak tam, Tadek? Forma jest. Beskid Wyspowy cudowny jest. Ależ miejscówka. Na Szczebel, panowie. Piękna ścieżka, skalista. Ładne miejsce. Czarny szlak na Szczebel. Główny szlak Beskidu Wyspowego. Brawo my. Kolejne piękne miejsce. Ładne skałki. Krótka przerwa. Pierwszy punkt widokowy. Przypuszczalnie Lubogoszcz gdzieś tam przed nami. No ale oglądamy sobie. Oglądamy i idziemy dalej. Jeszcze 700 metrów i na piku. A tutaj proszę. Takie cudeńko nam się pokazało. Może powspinamy się trochę. Końcóweczka. Synek daje jeszcze radę. No i fajnie. Pamiątkowy krzyż. No i jesteśmy Szczebel 977. Prawie 4 km od parkingu. Pikujemy. Za Tadziem Lubogoszcz. Chyba Śnieżnica jeszcze kawałek dalej. Piękne miejsce. Idziemy jeszcze na polanę widokową. Ludzie polecają, to co by nie. Mała polanka. Ćwilin, Śnieżnica, Lubogoszcz i jakieś mniej znane wyspy albo znane. Mało nam, więc zostawiamy Szczebel i idziemy jeszcze kilometr na małą górę. Pomysł Tadzia, przecież nie mój. Tu przynajmniej nie ma kolejki do łańcuchów. No i chyba jesteśmy. Mała góra, kolejna wyspa, 883 metry. Brawo, synek. Na małej górze, Górze. Wciąż w lesie zostawiamy małą górę i wracamy do parkingu. Wróciliśmy na szlak, także zaraz będzie z górki. A na skale niespodzianka. O, stromy las. Piękne miejsce. Niezłe podejście tutaj jest. Jakiś pajączek poleciał. O, jest nasz potok. Niedaleko do auta. Znowu płasko. I jeszcze wąwóz na koniec. To była miła wycieczka. No i tak, szczebelek zrobiony. Wracamy.